Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z filmem, w którym chcę Wam pokazać, jak wygląda mój taki powolny poranek w dniu, w którym akurat mam wolny dzień od uczelni, nie idę na studia, także zazwyczaj w takie dni wstaję sobie koło godziny 10, 11, czasami 9, zależy od tego, jakie mam plany w ciągu dnia. Powiem Wam, że na przestrzeni lat, których nagrywałam kiedyś moje poranne rutyny i morning routines i te moje wszystkie poranki, nie wiem, czy się jakoś bardzo zmieniły, ponieważ nie mam jakiejś szczególnej rzeczy, która się zmienia oprócz rzeczy, które w tym występują, ale wszystko jest w takiej samej kolejności. Także czy coś się zmieniło w związku z tym? Nie wiem. A jeśli oglądaliście moje sprzed paru lat właśnie takie poranki ze mną, to możecie napisać w komentarzu, bo to jest naprawdę teraz niezły dla mnie taki flashback. Wracając, to chcę tutaj dodać właśnie, że zazwyczaj jak już wstanę, to pierwsze co właśnie przeglądam telefon. Następnie biorę się do pielęgnacji twarzy. Oczyszczam sobie twarz właśnie taką emulsją oczyszczającą z CeraVe, a następnie nakładam sobie po prostu jakiś krem nawilżający. Akurat ja używam z Mixe, bo ja teraz aktualnie jestem na Izoteku z racji przez moją cerę i walkę z trądzikiem i muszę trochę się ograniczyć z tymi kosmetykami i nie wymyślać za bardzo, tylko bardzo ją nawilżać, tą cerę, ponieważ ona jest tak wysuszona przez Izotek, że muszę bardzo, <laughs> bardzo uważać na to, żeby ona się nie wysuszała co chwilę. Osobiście myślę, że jestem osobą, która ze wszystkich pór jedzeniowych w ciągu dnia najbardziej lubi śniadania. Naprawdę na wszystkie sposoby mogę zjeść i jakieś jajka, i omleta, jajecznicę, czy nawet na słodkie jakieś naleśniki, czy jakieś właśnie placki. Dzisiaj akurat zrobiłam sobie omleta z awokado i takie właśnie chleb z serem białym, dlatego zrobiłam sobie herbatę. Czasami jest to kawa, czasami herbata, jest to na zmianę, ponieważ uwielbiam i to, i to. Mamy styczeń, co oznacza, że za niecały miesiąc w lutym, już na początku i właśnie jeszcze przed lutym mam pierwsze kolokwia i sesja się zaczyna. Co oznacza najbardziej stresujący czas, myślę, dla studentów, zwłaszcza dla pierwszorocznych takich jak ja, gdzie to jest jednak pierwsza sesja w życiu i ten fakt, pierwsza sesja w życiu jest jeszcze bardziej stresujący, ale myślę, że przygotowuję się, więc nie będzie tak źle. W porównaniu do tego, jaki był stres przed maturą, to myślę, że jednak przed tą sesją, znaczy no nie porównam, że to jest to samo, bo jednak matura to było co innego, uważam. I matura to matura, a sesja to sesja, więc uważam, że to nie jest jednak to samo.
Ale fakt, stresuję się. No nie będę tego ukrywać, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No nie ma co źle do tego podchodzić. Myślę, że będzie dobrze, że pójdzie łatwo i nie ma co się stresować. Nie byłabym sobą, gdybym nie pokazała teraz mojej nowej, że tak powiem, no zajawki. No ciężko jeszcze to powiedzieć zajawką, ale stwierdziłam, że chcę się bardziej ruszyć. Z racji, że zrezygnowałam z pewnej aktywności fizycznej, którą była siatkówka już jakiś czas temu, także jadę na siłownię. Kupiłam sobie karnet miesięczny i po prostu idę, bo kiedyś się stresowałam, a teraz stwierdziłam, że idę, nieważne co, czy właśnie jestem śpiąca, czy jestem zmęczona, idę po prostu. Także po nauce idę po prostu zrobić szybki trening. Moim trenerem personalnym jest mój chłopak. Ale rozpisał mi naprawdę fajny trening, pokazał mi co i jak. Ja trochę też się inspiruję i poza tym miałam kiedyś plan treningowy, także nim też się trochę inspiruję, ale dzięki niemu właśnie się przekonałam, więc fajnie. Po powrocie robię szybki prysznic. Akurat tutaj jest wanna, ale czasami jest to szybki prysznic, czasami jest to kąpiel w wannie. Po takiej kąpieli albo prysznicu idę sobie zrobić szybko coś do jedzenia, albo zazwyczaj jest już to po prostu obiad mój i robię oczywiście kawę, bo bez kawy to dzień po prostu nieudany. I dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną ten cozy, slow poranek. Jeśli chcecie więcej takich filmów w tym podobnym kontencie, to napiszcie oczywiście w komentarzu, a ja chętnie jeszcze dla Was coś takiego nagram.